Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym Vlogmasie dwa tysiące dwudziestym piątym na tym kanale. E, jak widzicie, dzisiaj siedzimy w nieco takim, e, innym formacie, dlatego że odpowiem sobie dzisiaj na kilka pytań. E, i już Wam tutaj tłumaczę, jak powstał w ogóle pomysł na ten odcinek. Po pierwsze, jakby chciałabym też, żeby nowe osoby, które może trafiły dopiero na ten filmik, troszeczkę bardziej mnie poznały, plus też osoby, które może nie są, nie są ze mną od początku, żeby właśnie coś się tutaj o mnie nowego dowiedziały. A dodatkowo znalazłam kartkę z pytaniami, który, na które odpowiadałam jeszcze na moim poprzednim kanale. I stwierdziłam, że w sumie tutaj tak przejrzałam te pytania i zobaczyłam, że są tutaj właśnie takie pytania, które w sumie mogą Wam pozwolić mnie lepiej poznać. I są takie bardzo live update'owe i, y, stwierdziłam, że po prostu zrobię sobie taką tradycję, jeśli oczywiście ten odcinek Wam się spodoba, że co roku na Vlogmasach będę sobie na te pytania odpowiadać, żeby, wiecie, zobaczyć, jak gdzieś tam moje różne przekonania, y, jak mój status związkowy się zmienia na przestrzeni lat. Także mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Zostawcie oczywiście kciuka w górę, subskrybujcie koniecznie mój kanał. No i zapraszam Was do filmu. I też kawa w świątecznym kubku. Tutaj było mnóstwo bitej śmietany, ale już się rozpuściła. Także, em, mam tutaj dziewiętnaście pytań. Niektóre z tych pytań wykreśliłam, dlatego że są to takie pytania, które były bardziej związane z tym, że szłam do nowej szkoły, więc teraz jakby no nie widzę sensu odpowiadania na te pytania. Także pytanie numer jeden, gdybyś mogła mieszkać gdziekolwiek, gdzie by to było? I powiem Wam, że w sumie dawniej na pewno bym odpowiedziała, że wszędzie, tylko nie w Polsce, a teraz mam wrażenie, że tylko w Polsce, bo mm, Polska wydaje mi się być krajem bardzo bezpiecznym i wiem, że takim jest, że ja się, wiecie, nie wiem, po prostu późno wieczorem nie boję wyjść na zewnątrz, że jak gdzieś tam, nie wiem, w zeszłym roku wracałam późno w piątki do domu, to faktycznie, no po prostu nie bałam się jechać tramwajem, nie bałam się iść parkiem, wiedziałam, że tam naprawdę nic mi nie grozi, a na przykład, wiecie, w takich Stanach nie dość, że ludzie mają dostęp do broni, to faktycznie jest bardzo dużo jakichś napadów, wypadków i tak dalej, i tak dalej. A płacąc podatki mamy bezpłatną służbę zdrowia, a z tego co wiem, to w Stanach Zjednoczonych na przykład jest tak, że nawet jeśli macie wykupione ubezpieczenie, to do jakiejś tam kwoty i tak sami musicie sobie koszty leczenia pokryć, a dopiero powyżej tej kwoty ubezpieczyciel pokrywa za was te koszty leczenia. Więc po prostu w Polsce życie jest takie mało problemowe. Poza tym, mimo wszystko, przez to, że język polski jest moim językiem, e, no, e, Jezu, zapomniałam słowa, językiem Że rodzinnym, w sensie, że mm, moim pierwszym językiem po prostu, e, no to zawsze w nim będę jakby najlepsza, będę najpłynniejsza i też, wiecie, jak jestem w Polsce, to bez względu na to, czy jestem u siebie na wsi, czy w zupełnie w ogóle innym mieście, sama, czy nie wiem, z jakąś tam jedną osobą, to ja się nie boję niczego, bo jakby wiem, że w każdej sytuacji jestem w stanie sobie poradzić, że jestem w stanie gdzieś tam zadbać o jakąś pomoc, jeśli bym ją potrzebowała, że się dogadam bez problemu. Wiecie, po angielsku też bym się dogadała w innym kraju, ale mimo wszystko gdzieś tam mogłyby po drodze wyniknąć jakieś nieporozumienia. Ale nie wykluczam, że być może w ciągu życia, mam nadzieję przynajmniej, że nie wiem, uda mi się wyjechać na jakieś kilka wymian na studiach gdzieś do innego kraju, może mi się gdzieś indziej spodoba. Um, a tak teraz to myślę, że jakbym miała teraz zdecydować, to myślę, że byłaby to po prostu Polska. Pytanie numer dwa. Czego się boisz? I kurczę, powiem Wam, że pierwsza obawa taka moja życiowa to jest um, śmierć. Ja się panicznie boję śmierci. Ja się naprawdę nawet boję o tym rozmawiać, jak gdzieś tam jesteśmy ze znajomymi i pojawia się ten temat, to po prostu od razu go ucinam i ja nie chcę rozmawiać na ten temat, bo mnie to po prostu wprowadza w jakieś takie e, bardzo ciężkie stany emocjonalne, po prostu ja się tego boję, e, więc tutaj może więcej nie będę się już na ten temat rozwodzić. I myślę, że też się boję tak ogólnie, że nie znajdę takiej, wiecie, odpowiedniej osoby, z którą nawiążę, wiecie, taką fajną relację, że po prostu nie znajdę tej mojej osoby, że nie założę rodziny. I jakby wiem, że statystycznie rzecz biorąc szansa na to jest bardzo niewielka, w sensie, że jakby większość ludzi mimo wszystko e, z biegiem życia spotyka taką osobę, no ale wiecie, gdzieś tam ja nigdy nie byłam w związku, zresztą o to też będzie pytanie, więc może wtedy bardziej się rozwiodę na ten temat, także mm, do tego jeszcze wrócę. Jakie wakacje najmilej wspominasz? Powiem Wam, że chyba wakacje, które były dwa lata temu, tak ogólnie. Nie mówię tutaj tylko o wyjeździe za granicę, akurat wtedy też to był w ogóle najlepszy wyjazd w moim życiu, byłam z rodzicami na Krecie. Było naprawdę, czekajcie, czy w ogóle mikrofon działa? Dobra. Było naprawdę super, ja się tak świetnie tam bawiłam. E, odpoczęłam i naprawdę te wakacje były świetne. Em, Poza tym jakoś ja po prostu wtedy pierwszy raz w życiu poczułam, że tak naprawdę wszystko, wszystko się układa i idzie w stronę, w którą powinno iść. Życie szybko to zweryfikowało, jednak się okazało, że jednak nie. Ale same wakacje wspominam naprawdę bardzo dobrze. Wtedy też kręciłam z takim chłopakiem, w sumie to też spowodowało, że tak wiecie, przeżyłam taką swoją y, nastoletnią miłość, można powiedzieć. W sensie To było takie, to nie było nic takiego, wiecie, poważnego, jak się z czasem okazało, ale mimo wszystko bardzo dobrze to wspominam i, i po prostu cały ten okres wakacyjny był bardzo, bardzo, bardzo magiczny. Zapraszam Was na małą przerwę i teraz otworzymy sobie kalendarz adwentowy. Także otwieram okienko z numerem dwa. Eee, I powiem Wam, że naprawdę jestem przeogromną fanką kalendarza z Milki. Dla mnie to są tak świetne czekoladki, że to jest jakiś hit. Także tutaj mam okienko numer dwa, już Wam pokazuję. Tutaj bardzo proszę i teraz sobie może się do Was przybliżę i sobie wspólnie teraz ten kalendarz otworzymy. Dobra, bardzo proszę, mamy taki, mamy taki wieniec, jak widzicie. Także zjem sobie tą czekoladkę teraz, a ja zapraszam Was do dalszej części odcinka. Pytanie kolejne. Co byś w sobie zmieniła, gdybyś mogła? Powiem Wam, że dawniej, jak byłam młodsza, to miałam chyba więcej kompleksów i te kompleksy były takie bardziej błahe. Teraz większość z tych rzeczy już jakby zaakceptowałam albo po prostu coś z nimi robię. W stylu, nie wiem, jeśli są jakieś rzeczy takie w sylwetce, które mi się nie podobają, to po prostu, wiecie, chodzę sobie teraz na siłownię i gdzieś tam nad tym pracuję, ale wiecie, to nie są takie rzeczy, żebym coś, wiecie, po prostu musiała, musiała w sobie zmienić. Natomiast jeśli chodzi o takie rzeczy, które planuję zmienić w przyszłości, to chciałabym sobie powiększyć usta, bo może nie są one bardzo małe i jakby, jak widzicie, da się je ładnie pomalować, także wyglądają naprawdę ładnie. Natomiast e, wydaje mi się, że to jest taka właśnie rzecz, którą chciałabym sobie, o, może się oświetlę w ten sposób, którą sobie chciałabym w przyszłości poprawić, naprawić. Nie wiem, nie podoba mi się też za bardzo mój nos z profilu, bo z przodu uważam, że wygląda całkiem spójnie, z profilu tak średnio, ale y, już się szczerze do tego przyzwyczaiłam i jakby już lubię ten swój profil na zdjęciach, czy gdzieś tam na filmach, jakby nie boję się, nie wiem, na przykład nagrywać, wiecie, bokiem do was. Po prostu uważam, że to jest tak naprawdę tylko kwestia dobrego światła, bo wiecie, w, w brzydkim świetle nikt nie będzie wyglądał ładnie, więc jakby to się po prostu trzeba dobrze ustawić, na przykład jak się robi zdjęcia i wszystko można zaakceptować. I teraz idę wpuścić mojego kotka. Chodź. Kici, kici, kici. Misiu kolorowy, ja tu nagrywam. Kolejna rzecz, co cię denerwuje w innych ludziach? Szczerze, wszystko. Nie no nie, żartuję, żartuję. Ja jestem dość pozytywną osobą, staram się przynajmniej taka być. I jeśli chodzi o to, co mnie denerwuje w innych ludziach, to chyba najbardziej kłamstwo, dwulicowość, taka obłuda, to, że ktoś mówi jedno, robi drugie. Dla mnie wtedy to się bardzo jakby kłóci z byciem szczerym, a ja uważam, że w każdej relacji szczerość jest najważniejsza.
Szybka przerwa. Mm, Uważam, że szczerość w relacjach jest najważniejsza, bo gdzieś tam jeśli nie ma szczerości, nie ma rozmowy, to taka relacja rozpadnie się prędzej czy później, więc właśnie chyba takie kłamstwo. Kolejne pytanie. Co motywuje Cię do ciężkiej pracy? Powiem Wam szczerze, że nawet mój kolega w szkole ostatnio się mnie zapytał, jak Ty masz motywację, żeby tak codziennie uczyć się po szkole. I ja mam takie trochę wrażenie, że to już nie jest kwestia motywacji, tylko takiej samodyscypliny i że w momencie, w którym ja wracam ze szkoły do domu, czy jest weekend, ja po prostu mam, wiecie, konkretną listę rzeczy do zrobienia, to ja się nie zastanawiam nad tym, czy mi się chce, bo oczywiście, że mi się nie chce. Tylko bardziej podchodzę do tego na zasadzie, że po prostu muszę to zrobić i tyle. I to nie jest kwestia tego, czy mi się chce, czy nie, tylko po prostu muszę to zrobić. Na przykład wczoraj uczyłam się do olimpiady z biologii, w końcu się za to zabrałam, bo mam bardzo mało czasu i tak naprawdę dopiero zaczynam. I robiłam sobie w ogóle materiał z tej wielkiej książki. Ona jest po prostu tak ciężka, że Boże święty, patrzcie, jak ona jest gruba. I coś tam, wiecie, czytałam sobie z komórki i tak w pewnym momencie stwierdziłam, kurde, nie chce mi się już. No ale gdzieś tam ta, ta moja samodyscyplina mi powiedziała, że nie ma, że ci się nie chce, po prostu robisz tyle, ile miałeś zrobić i koniec dyskusji. I nie mówię tutaj o sytuacjach jakichś takich skrajnych, kiedy faktycznie już nie mam siły i kiedy po prostu zasypiam na stojąco, to wtedy sobie odpuszczam. Ale mimo wszystko staram się po prostu tak cisnąć, tryhardować, bo uważam, że ciężką pracą naprawdę jest w stanie osiągnąć człowiek wiele. Kolejne pytanie, jaka jest moja ulubiona książka? I też było gdzieś tam później pytanie, jaki jest mój ulubiony serial, także odpowiem sobie od razu na dwa pytanka. Um, jeśli chodzi o moją ulubioną książkę, to nie potrafię Wam powiedzieć. Jeśli chodzi o lekturę, to jest to chyba Potop, bo bardzo mi się podobało, nie przeczytałam go co prawda całego, zostało mi tam kilkadziesiąt stron z trzeciego tomu ostatnich, ale już nie miałam czasu chyba wtedy przeczytać, więc Potop mi się bardzo podoba, Quo Vadis, Mały Książę, Ania z Zielonego Wzgórza. Ogólnie mi się lektury szkolne bardzo podobają. A jeśli chodzi o takie książki inne, takie bardziej, wiecie, które się czyta w wolnym czasie, to nie mam takiej ulubionej. Ja bardzo lubię kryminały Agaty Christie. Nie wszystkie, bo niektóre mnie nudzą, ale mam kilka takich, na pewno Noc w bibliotece, Tragedia albo Morderstwo w trzech aktach, nie pamiętam dalej tego tytułu. Bardzo mi się też podobało Morderstwo w Mezopotamii. Um, ostatnio czytałam, aha, Zagadkę Błękitnego Ekspresu. Um, I Wigilia Wszystkich Świętych też jest świetna. Dużo książek mi się podobało, ale wiecie, są też książki na przykład Morderstwo na basenie, czy coś takiego. To ja w ogóle to przeczytałam, zaczęłam, ale mi to w ogóle nie wciągnęło i przestałam to czytać, bo mi się nie chciało po prostu. Jeśli chodzi o mój ulubiony serial, to chyba moim ulubionym serialem jest Plotkara. To tak chyba po prostu z sentymentu, bo to jest też taki pierwszy serial, który w ogóle obejrzałam i, e, i bardzo mi się podoba i pokochałam Nowy Jork dzięki niej i mam nadzieję, że uda mi się do tego Nowego Jorku polecieć i, i w ogóle i naprawdę bardzo lubię ten serial. E, ostatnio skończyłam oglądać doktora House'a i też bardzo mi się podobał, bo e, po prostu doktor House, jeśli oglądaliście ten serial, to on jest bardzo ciekawą postacią, bo z jednej strony on jest bardzo wredny, arogancki, jest okropnym, okropnym seksistą, po prostu damn, ale ja go lubię. Ja, on wzbudza we mnie taki szacunek, podziw, respekt. E, aktualnie oglądam też Kochane Kłopoty, ale mam zastój, bo jestem na trzecim sezonie, ale ogólnie też mi się podoba ten serial. E, tego lata Staram się piękna też jest super. Um, jak ja tam jeszcze seriale oglądałam? Outer Banks, ale nie dooglądałam trzeciego sezonu i muszę to zrobić, ale to w wakacje dokończę. E, planuję zacząć oglądać Stranger Things. Także w sumie nie mam takiego, wiecie, jednego ulubionego serialu. E, jaki jest mój ulubiony rodzaj muzyki? I też tutaj jest o mojego ulubionego piosenkarza, czy coś w tym stylu. I mój ulubiony rodzaj muzyki to jest chyba pop i rap. Innych w sumie nie słucham. Więc jeśli chodzi o mojego ulubionego wykonawcę, to jest to zdecydowanie numer jeden Eminem. Szczególnie piosenka Mockingbird. Po prostu kocham ją z całego serca. Na drugim miejscu myślę, że będzie Olivia Rodrigo. I na trzecim nie mam. I potem jest tak długo, długo nic. No i potem w sumie Taylor Swift lubię sobie czasem puścić. Czasem też Travis Scott. Ale właśnie Eminem i Olivia Rodrigo to jest taka zdecydowanie moja topka. Kolejne pytanko. Jakie jest twoje największe marzenie? Moim największym marzeniem zdecydowanie jest założyć rodzinę. To jest taki w ogóle mój główny chyba cel w życiu, gdzieś tam do tego dążę, bo ja jestem osobą bardzo rodzinną i sama chciałabym mieć męża, założyć rodzinę, właśnie mieć dzieci i tak się, wiecie, ustatkować, po prostu mieć takie spokojne, w sensie jakby nie, że spokojne, żeby się nic nie działo, tylko takie stabilne życie, żebym miała stabilną sytuację finansową, właśnie stabilną sytuację rodzinną, a takim moim marzeniem takim ogólnie na całe, całe życie, nie że jakimś celem, do którego dążę, jest po prostu zobaczyć jak najwięcej świata. Podróżować, poznawać nowe kultury, nowe języki, nowych ludzi, bo uważam, że to bardzo rozwija, daje nową perspektywę na wiele tematów, także myślę, że to są takie moje właśnie dwa największe marzenia. Kolejne pytanie, jakie kraje udało Ci się już zwiedzić? Powiem Wam tak, ja byłam w Egipcie trzy razy, w Turcji, Tunezji po jednym razie, we Włoszech byłam z cztery razy, trzy, cztery razy, coś takiego. W Grecji byłam cztery razy, bo byłam na Kefalonii, na Kosie, na Krecie i na Rodos.
Em, byłam w Rumunii raz. Czy ja gdzieś jeszcze byłam? Sobie próbuję przypomnieć. W Chorwacji. Mm, w Czechach. Ostatnio we wakacje byłam w Pradze. Właściwie chyba w tych krajach. Jak mi się coś jeszcze przypomni, to gdzieś Wam tutaj napiszę. Kolejne pytanie. E, czy masz zwierzęta? Mam psa i kota. Tutaj Wam wkleję zdjęcia. E, kolejne pytanie. Czy jestem wolna? I też było przy okazji pytanie, czy chciałabym być w związku. I kolejne pytanie, czy byłam w związku? Także tutaj mamy trzy w jednym. Czy byłam w związku? Nigdy nie byłam w związku, tak jak już Wam kiedyś powiedziałam. Byłam tylko w takiej relacji, która w sumie miała potencjał na związek, ale się nie skończyła z przyczyn, o których nie będę tutaj mówić. Em, kolejne pytanie było, czy chciałabym być w związku? E, albo może najpierw odpowiem, czy jestem w związku. Nie jestem w związku, jestem singielką od siedemnastu lat. Czy chciałabym być w związku? Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Sama się nad tym ostatnio zastanawiałam, jak zobaczyłam to pytanie, bo starałam się też mniej więcej przygotować te odpowiedzi, żebym tak, wiecie, nie myślała tutaj długo, żebym nie miała za dużo do cięcia. Em, więc czy chciałabym być w związku? Nie wiem, nie mam pojęcia, bo z jednej strony brakuje mi takiej mojej osoby, którą, e, mog-, wiecie, to, która, która czułabym, że zawsze przy mnie jest. Wiadomo, mam przyjaciół, ale przyjaźń chyba nie jest taka na zabój, tak mi się wydaje. Że moi przyjaciele są dla mnie ważni, ale wydaje mi się, że nigdy nie będą tak ważni jak druga połówka. Em, i właśnie nie mam takiej osoby, takiej właśnie mojej osoby, że jakby czuję, że zadzwoniłabym do niej o północy, ona by odebrała i by do mnie przyjechała, gdybym tego potrzebowała. E, I trochę mi tego brakuje, ale z drugiej strony umiem być sama i jakby ja jestem, jakby teoretycznie jestem gotowa na związek, ale nie wiem, czy potrafiłabym w nim być, bo trochę właśnie po mojej poprzedniej relacji jestem dość sceptycznie nastawiona do związków, bo jakby wiem, jak bardzo ktoś może udawać kogoś, kim nie jest i ja bym się trochę bała, że w momencie, w którym zaufam tej drugiej osobie, to że ona mi po prostu po, nie wiem, kilku miesiącach, czy nawet kilku latach wbije po prostu nóż w plecy i okaże się, że to wszystko, co między nami było, tak naprawdę jest niczym i było jednym wielkim kłamstwem. I trochę tego się obawiam, więc wydaje mi się, że mogłabym na to pytanie odpowiedzieć dopiero w momencie, w którym bym poznała jakby realnego kandydata na tego chłopaka i wtedy mogłabym określić, czy realnie jestem na to gotowa. Kolejne pytanie, jaki jest mój typ chłopaka? Jak już jesteśmy w temacie związków. Powiem Wam szczerze, że na przestrzeni wszystkich chłopaków, którzy mi się podobali, a trochę ich było, bo nie mówię tylko tutaj o takich głębokich relacjach, że faktycznie już się spotykałam z tymi chłopakami czy coś takiego. Mówię tutaj tylko o stricte tym, że ktoś mi się, nie wiem, wizualnie podobał. To było tych chłopaków dużo, nie będę ukrywać. Em, I ja mam, ogólnie mi się i podobali blondyni, i bruneci, i niscy, wysocy, i chudzy, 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 chudzi, umięśnieni. Naprawdę po prostu tylu chłopaków jakby różnych mi się podobało z takich, wiecie, wizualnych aspektów. Nie, że chciałam, żeby coś z tego było, tylko tak stricte wizualnie. Ale taki chyba mam po prostu mój typ, to jest wysoki brunet umięśniony. Tylko nie za bardzo umięśniony. Taki, wiecie, wysoki, taki szczupły, ale z mięśniami. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. E, czego najbardziej nie lubisz i co najbardziej lubisz w nagrywaniu? Okej. Czego najbardziej nie lubię? Szczerze mówiąc, nie lubię się <laughs> zmuszać. Ja no, nie, nie wiem w sumie, czego nie lubię. Chyba nie lubię wymyślać odcinków, w sensie, bo to jest czasem czasochłonne, znaczy jest czasochłonne i czasem nie przynosi to efektów, jakie bym chciała, żeby przyniosło. Więc też, jeśli tutaj oglądacie dalej ten odcinek, to zostawcie kciuka w górę, napiszcie mi jakiś komentarz, bo naprawdę jeśli widzę zaangażowanie pod moimi filmami, jeśli widzę dużo wyświetleń, to mnie to od razu tak po prostu motywuje, bo widzę, że faktycznie ktoś chce to oglądać, więc właśnie chyba najbardziej nie lubię, jeśli te filmy nie trafiają do tak szerokiego grona odbiorców, jakbym chciała, żeby trafiły. A jeśli chodzi o co najbardziej lubię w nagrywaniu, to po prostu lubię nagrywać. Lubię sobie usiąść, pogadać do Was, ładnie się dla Was ogarnąć, wypić sobie kawkę na wizji. Także cheers! Um, także taka jest moja odpowiedź na to pytanie. I ostatnie pytanie. Czego najbardziej żałuję w życiu? Powiem Wam szczerze, że chyba niczego nie żałuję. Znaczy, dobra, miałam rok temu taki czas, że trochę żałowałam, że poszłam na takie jedno spotkanie, bo na tym spotkaniu poznałam pewną osobę, potem tam, wiecie, miałam jakąś tam relację z tą osobą i generalnie ta relacja się tak skończyła z hukiem, czekajcie, dobra, skończyła się z hukiem, płaczem, krzykiem i dużą ilością negatywnych emocji, dużą ilością takich negatywnych szkód psychicznych, fizycznych. Naprawdę po prostu to był bardzo ciężki czas i właśnie w tamtym czasie trochę żałowałam, że poszłam na to spotkanie, bo gdybym nie poszła, to to wszystko by się nie wydarzyło. Ale z drugiej strony ja przez, dzięki temu, że poszłam na to spotkanie, przeżyłam najlepsze dwa miesiące mojego życia. Naprawdę, najlepsze. Um, I absolutnie z perspektywy czasu tego nie żałuję. Uważam, że wszystko, co robimy, nas czegoś uczy. I właśnie ważne jest to, żeby robić to, co naprawdę nam sprawia przyjemność, żeby potem za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat nie mieć wyrzutów sumienia, że się nie robiło tego, co się chciało, tylko gdzieś tam próbowało się cały czas e, jakieś, wiecie, ramy społeczne wbudować, czy tam spełnić zadowolenie przyjaciół, rodziny, rodziców, dziadków, rodzeństwa, chłopaka, dziewczyny, żeby po prostu robić jakby co się chce, tak serio co się chce, żeby potem tego nie żałować.
I to by były już wszystkie pytanka. Także bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się spodobał, to zostawcie oczywiście kciuka w górę, subskrybujcie koniecznie mój kanał, e, bo chciałabym dobić do tysiąca subskrypcji. Myślę, że mamy potencjał. Także koniecznie zasubskrybujcie, będę Wam bardzo wdzięczna. A my widzimy się już w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia. Pa, pa!